Million Dollar Hotel to miał być film sylwestrowy, ale po kilkunastu pierwszych minutach został wyłączony, ponieważ był tak dziwny, tak specyficzny, ale wróciłam do niego ostatnio i podobał mi się. Akcja dzieje się w Los Angeles. Ktoś spada z dachu tytułowego hotelu, no i nikt by się tym nie przejął, gdyby nie fakt, gdyby nie okazało się, że jest to syn milionera. Gdyby nie okazało się, że jest to syn milionera jakiegoś szychy telewizyjnego. I do akcji wkracza agent FBI Mel Gibson. I po prostu jak on wkracza do tego hotelu, to właśnie jest ten moment, w którym już po prostu wydaje ci się, że to jest za dużo. No przede wszystkim też no obawiałam się, że będzie strasznie dużo przemocy w tym filmie. No i jest przemoc, no ale nie non-stop i nie też taka całkiem, znaczy dociskająca bywa też, no jak to powiedzieć, no do zniesienia. Jeszcze to nie przekraczało mojej granicy wytrzymałości. No i ciekawe jest to, że po czasie sobie włączyłam znowu ten film i okazało się, że trochę sobie dopowiedziałam albo źle zapamiętałam trochę ten początek i po prostu oglądałam trochę inny film. Bardzo ciekawe doświadczenie. I to łączy ten film z książką mojego dzieciństwa, czyli z Rasmusem, rycerzem Białej Róży. Ponieważ tą książkę krąży taki mit, też tak czytałam, że po prostu dopowiadałam sobie, co w niej jest. Czyli po prostu nie do końca jeszcze byłam taka sprawna w czytaniu, nie wiem, o co chodzi i trochę sobie zmyślałam. I do tej pory nie wiem, czy to jest prawda. Ja myślałam, że to jest taka książka lekka. Właśnie tutaj grupa dzieci się bawi, przeżywa swoje przygody, a okazało się, że tam jest naprawdę dramat. No i to, co łączy właśnie też ten film i tą książkę, to grupa, wspólnota. W Million Dollar Hotel mamy grupę ludzi, która w większości, no oni są z marginesu, oni są wyrzuceni poza społeczeństwo i tak w większości są chorzy psychicznie. Jeden mężczyzna twierdzi, że pisał teksty piosenek Beatlesom. No i jest to trochę przerysowane, ale z drugiej strony ta grupa jest bardzo barwna, właśnie taka żywa, taka poza systemem, taka trochę z takim potencjałem anarchizującym. No i tą sprawą zaczynają interesować się media. To jest taki kolejny ważny punkt, ponieważ nasza ekipa postanawia sobie trochę popogrywać z mediami i przekazać światu swoją własną historię i jeszcze zarobić na tym. I tutaj, no i wyrwać się tak trochę z tej nędzy, tego życia swojego trudnego. I są jeszcze w to uwikłane dzieła sztuki, wokół tego się też kręci intryga, żeby przekonać świat, że ten zmarły, ten syn milionera zostawił po sobie jakieś dzieła. No i żeby znawcy wycenili je i żeby można było je sprzedać. I moja ulubiona scena to ta, gdy odbywa się przyjęcie w hotelu, właśnie takie barwne, takie wreszcie takie bogate. I nasza ekipa w tych przepięknych strojach, wreszcie oni są też zauważeni, oni pogrywają sobie z mediami, ale też bardzo dla nich to jest nobilitujące, że się pojawiają w tych mediach, wreszcie jakby są widoczni dla świata. Więc oni wychodzą tylnym wejściem, żeby móc wsiąść do limuzyny i zajechać przed drzwi, przed główne wejście. No oni tam mieszkają na co dzień, to naprawdę jest ich życie, tam się dzieje. Więc to jest taka kwintesencja trochę tego filmu, chociaż dzieją się tam jeszcze dziwniejsze rzeczy. Też nawiązuje się uczucie między parą głównych bohaterów i oni tworzą swój jakiś taki własny świat. Zresztą no, każda z tych postaci ma w jakimś sensie swój własny świat, ale tu znowu Baudrillard wchodzi i symulacje, i symulakry. No, że właściwie nie da się tak jasno oddzielić realności i jakiejś fikcji, że to my nadajemy znaczenie. I właśnie bardzo dobry jest ten element tych mediów i co one pokazują i jak ta ekipa, jak ta banda sobie wyobraża właśnie jak powinni się przedstawić mediom, co powinni mówić, jaki to powinien być. No oni po prostu występują w przedstawieniu, które myślą, że jest od nich oczekiwane i jeszcze przy okazji próbują jakoś załatwić swoje sprawy i zrobić też własne przedstawienie. No i tutaj jest właśnie pytanie o granice tej rzeczywistości, o jakąś definicję sztuki też, problematyczność mediów, również jest dużo o władzy i o hierarchii. Ten Mel Gibson, to agent FBI, on od pierwszego po prostu momentu wydaje nam się podobny do, właśnie jakby pasuje do tych ludzi, którzy tam mieszkają i okazuje się tak naprawdę jednym z nich, tym świrem w cudzysłowie. I Tylko że ma inną funkcję, ma inny status, więc jakby ma nad nimi władzę. No i to jest takie doświadczenie bardzo zmysłowe, w sensie te kadry, jest to takie doznanie wizualne, estetyczne, właśnie te kolory, neony, odcienie niebieskości, to jak oni w tych strojach swoich szalonych, no jakby przebywają w tym hotelu, ale tam Mila Jovovich jak wybiega i biegnie właśnie ulicami w swojej srebrzystej sukni. Trochę ten film jest jak sen, więc w tym sensie też właśnie opowiada jakby o fakturze rzeczywistości, a raczej właśnie o tej jej płynności. Trochę miałam problem z tym, że właśnie jakiś tragizm być może troszeczkę się gubi pod tą taką strefą formalną czy techniczną, chociaż oczywiście forma też opowiada tą historię, więc nie można tego tak sobie rozdzielać, ale miałam wrażenie, że nie będę spoilerować, ale że pewien element tej układanki jest tylko pretekstem właśnie dla tej tajemnicy i zagadki. I tak troszkę się rozmywa, tak troszkę ginie. Ale być może właśnie też ci bohaterowie... Okej, to bym musiała wejść w duże spoilery. No na pewno jest bohater, który traktuje rzeczy śmiertelnie poważnie, ale jest też bohater, który się gubi, który trochę jest pozbawiony już własnego życia. Trochę jakby dał się zgnieść i został sprowadzony do takiej roli podrzędnej i nie wie, co miałby nawet z tym zrobić do końca. No i oni są odizolowani, oni są odrębni, każda jednostka tam jest po prostu czymś odrębnym, ale jako grupa są właśnie odrębni, są jakby wyrzuceni, ale mają w sobie jakąś siłę i ich się ogląda naprawdę świetnie. Czyli wspólnota, jakaś komuna, podobnie jak właśnie przygody tej ekipy, która też nadaje sobie znaczenie i sens tym swoim przygodom. No bo ostatecznie, no co, na tym polega życie, że wymyślamy sobie naszą rzeczywistość i to my nadajemy jej sens. I nie wiem, no w grupie jest też taki właśnie potencjał filmowy, jeżeli jest dobrze jakby skonstruowany film, czy książka, jakaś opowieść, to po prostu to płynie tak lekko i jest wciągające. Prawdopodobnie to też przez dynamikę grupy, że to jest jednak grupa, a nie tylko jakiś jeden bohater. Myślę, że też głównym epitetem, który jednak określałby ten film, to jest dziwność.
I niby nie jest to wartość sama w sobie, ale ja tak lubię być zaskakiwana i zobaczyć coś, czego nigdy nie widziałam. No i oczywiście, jeżeli to mi się podoba, no to to jest taka już totalnie czysta frajda. No a takiego filmu nigdy nie widziałam i muszę powiedzieć, że Wenders to jest po prostu jakiś mistrz różnorodności. Tutaj biało-czarne filmy drogi, jakieś takie wzruszające, pełne zachwytów, takie bardzo uważne, powolne. Tutaj właśnie jakaś szalona akcja, jakieś takie żywe, energiczne, pulsujące, pełne kolorów. Z kolei Paryż, Teksas na przykład jest pełne kolorów, ale też ma trochę inny rytm. W sensie naprawdę jakby wyobraźnia tego reżysera przekracza wszystko, co się zna. Na dodatek te wszystkie filmy, mimo że tak inne, to jakby rozpoznajemy, że to jest styl Wendersa. No i też jeżeli ktoś lubi Twin Peaks, gdzie też jest właśnie jakby śmierć na pierwszym planie i bohaterka, która ginie, to tak naprawdę odgrywa mega istotną rolę i ciągle jest obecna. Podobnie jest właśnie w tym filmie i zresztą atmosfera i klimat jest też dość podobny. Taki duszny, taki pełen dziwności, zagadki, nie wiadomo trochę co się dzieje. Podobny też jest wizualnie, więc Lynch, jeżeli ktoś lubi, to myślę, że też powinien mu się spodobać. No to jest taka groteska, myślę. Groteska, satyra, tragikomedia i ciąży nam z każdą kolejną sceną, trochę nam ten film zaczyna ciążyć i jest ostatecznie bolesny. Bo chcąc nie chcąc jest trochę opowieścią o jakiejś sprawiedliwości, a raczej jej braku. Dlaczego połączyłam te dwie rzeczy? Ja myślę, że w ogóle na tym polega oglądanie filmów czy czytanie książek, że jednak filtrujemy to przez siebie, opowiadamy sobie jakąś też swoją historię i wplatamy tam też siebie po prostu. Ta Astrid Lindgren już z taką okładką trochę zmaltretowaną, no to to jest taka książka amulet, taka książka, która daje ci swój świat, możesz się troszeczkę odizolować, ale z drugiej strony łączy cię z tym, co na zewnątrz i mówi ci szukaj dalej, odkrywaj, bo być może jest więcej takich rzeczy. No i potem trafiasz na Million Dollar Hotel i masz takie, Jezu, jakie, co tu się dzieje? Ale i też czujesz, to jest trochę moje. I tak sobie gromadzimy takie amulety. I to jest w ogóle też ciekawe, że nigdy moglibyśmy tego nie odkryć. To mnie zawsze tak po prostu zaskakuje. Właśnie mam wrażenie, że z takim Wendersem, no jak to? Nie mogłam tego nie obejrzeć. Jak ja bym żyła, gdybym tego nie obejrzała? Kim ja bym była, gdybym tego nie widziała? Więc życzę wszystkim, żeby tak poszerzali swój świat wewnętrzny o takie jakieś cenne doświadczenia. I cóż, jak macie ochotę na trochę wariactwa i życia w śnie naszych przedziwnych bohaterów, to zachęcam.